No, jesteśmy na Placu Grunwaldzkim. W samym sercu, środeczku. Filmujemy w kierunku Radissona. Tak, a teraz pójdziemy troszeczkę w prawo. Tak. No i naokoło się będziemy kręcić jak karuzelka, żeby to wszystko Państwu przekazać. Jak jest miło, sympatycznie. Najgorsze jest to, że ja dzisiaj szedłem w rolę kamerzysty, a tam na stole stoją takie wiktuały różne świąteczne. No i do tego jeszcze buteleczka wina. I kurwancja nie ma kiedy pić. Albo kręcenie, albo chlanie. A jak to się mówi? Chlać zawsze się zdąży. Wieczorem przyjdę i odkręcę butelczynę. I se czasnę tam z pół buteleczki. A teraz muszę się tutaj muszę podziwiać tutaj piękno natury zimowej. Proszę, a to jest w kierunku Urzędu Miasta, y, Urzędu Miejskiego, tak, pięknie wygląda. Zaraz tam podejdziemy bliżej. No i też zrobimy ładny film. A to jeszcze nakręcimy naokoło, jak tam tramwaj odjeżdża. Właśnie, jeszcze tramwaj sobie No i to wszystko na razie.